Dzisiaj na testach mam bardzo ciekawą hulajnogę. Eleglide D jeden Master. Jest to sprzęt, który jest dostępny w relatywnie niskiej cenie. Największą uwagę kładzie na osiągi, które są zdumiewające, ale przy tym tnie koszty, jak jest to tylko możliwe. A jak im wyszło? Zapraszam do materiału. Ostatnio testowałem rower elektryczny tej firmy. Dzisiaj przyszedł czas na hulajnogę. Eleglide to marka własna sklepu Geekbuying. Tu już mamy pierwsze cięcie kosztów, bo działają jako producent, ale także jako dystrybutor, eliminując przy tym pośredników. Standardowo disclaimer. Film nie jest sponsorowany, ale chcę zaznaczyć, że hulajnogę dostałem za darmo. Jak w przypadku wszystkich moich filmów staram się być obiektywny jak tylko mogę i jeśli mi się coś nie podoba, to wam o tym opowiem. Niemniej jednak obiecałem im, że wspomnę o linku do zakupu tej hulajnogi, który znajdziecie w opisie filmu i że jest ona dostępna na geekbuying kropka p l. To chiński sklep, ale zarejestrowany w Unii Europejskiej i przestrzega europejskie prawa konsumenta, takie jak roczna gwarancja, zwrot zakupów czternaście dni bez podania przyczyny, no i oczywiście wysyłka jest realizowana kurierem z europejskich magazynów. A teraz po publikacji filmu trwa promocja, gdzie można ją kupić w naprawdę super cenie. Oszczędności widać już po opakowaniu. Standardowa tektura bez żadnych upiększeń. W środku znajdziemy hulajnogę, ładowarkę, instrukcję i parę kluczy. Do hulajnogi wystarczy przykręcić kierownicę, ustawić manetki pod wygodnym dla nas kątem i pojazd jest już gotowy do jazdy. Na papierze hulajnoga ma dwa pięciusetwatowe silniki, czterdziestoośmiowoltową baterię o pojemności dwudziestu dwóch amperogodzin. Takie połączenie daje nam prędkość maksymalną na poziomie pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę oraz zasięg na jednym ładowaniu do osiemdziesięciu kilometrów w trybie ekonomicznym. Przy tej cenie to spore osiągnięcie, ale oczywiście sprawdzimy, jak to wygląda w praktyce. Jako że głównym celem jest dowiezienie dużej mocy przy niskich kosztach, to widzimy na pierwszy rzut oka, że nie przykładali się do aspektów wizualnych. Hulajnoga wygląda topornie o prostej konstrukcji, ale po kolei. Dwa silniki zamontowane w dziesięciocalowych kołach z oponami o lekko agresywnym bieżniku, co zdradza, że hulajnoga powinna poradzić sobie dobrze w cięższym terenie. Z przodu i z tyłu hamulce tarczowe wspierane przez hamulce elektroniczne. Na froncie bardzo uwydatnione zawieszenie składające się z czterech sprężyn. Przy drugim kole teleskopy i to nie jest najmocniejsza strona tego pojazdu. Właściwie to jedna z niewielu rzeczy, jakich nie lubię w tym pojeździe. Ma relatywnie niewielki zakres ruchów, szczególnie w porównaniu do ostatnio testowanego vsetta. Jest to jedno z twardszych zawieszeń, pomaga w stabilności jazdy przy większych prędkościach. Prowadzenie jest pewniejsze, a wadą jest to, że sporo drgań i nierówności jest przenoszonych na kierowcę.
Pomiędzy kołami szeroki na dwadzieścia jeden centymetrów podest jest sporych rozmiarów. Można postawić obie stopy obok siebie. Miejsca Wam nie zabraknie. Na czterech rogach umiejscowiono oświetlenie sygnalizujące hamowanie czy zmianę kierunku jazdy. Tak, mimo że hulajnoga jest z maksymalnym cięciem kosztów, to posiada kierunkowskazy. Bardzo fajnie. Na prawym boku port do ładowania. Swoją drogą tak pojemną baterię od zera do stu procent naładujemy w około dziesięć godzin. Nad tylnym kołem drugi podest, również szeroki, przydatny do bardziej wymagających manewrów. Jest połączony z tylną osią i rusza się niezależnie od głównego podestu. Osobiście wolałbym, żeby były połączone tak jak to było w ostatnio testowanej hulajnodze, ale rozumiem, że takie rozwiązanie może się komuś podobać, do mnie jednak nie trafia. Nad plastikowym błotnikiem lampka, nawet mocna, ale jeśli chcecie jeździć po zmroku w nieoświetlonych miejscach, to polecam kupić dodatkową lampę. Kolumna kierownicza jest składana, wystarczy odciągnąć rączkę i mocnym ruchem złożyć. Wysokość kierownicy jest regulowana i można dostosować pod swój wzrost. Cięcie kosztów zauważymy właśnie tutaj, bo rączki kierownicy nie są składane, a to nie pomaga w transporcie. Ogólnie D jeden Master nie jest przyjazna w przenoszeniu, bo całość waży dwadzieścia osiem kilogramów. Znajomy z wielu modeli sterownik z kolorowym wyświetlaczem. Na nim odczytamy aktualną prędkość, poziom naładowania baterii czy obecny przebieg. Tutaj zmienimy tryb jazdy. Ekonomiczny rozpędza się do maksymalnie dwudziestu kilometrów na godzinę. Drugi tryb to maksymalnie trzydzieści pięć, a jeśli przełączymy na trójkę, to rozpędzimy się aż do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Tutaj, co niestety nie jest opisane w instrukcji, dostaniemy się również do ukrytego menu. Tam możemy włączyć tempomat, czy na przykład zmienić, aby hulajnoga ruszała od zera bez potrzeby odepchnięcia się. Napisałem już do producenta, żeby dodał to w instrukcji i rozpisał wszystkie funkcje, bo inaczej trzeba testować metodą prób i błędów albo szukać informacji w internecie. Aby chociaż trochę utrudnić złodziejom życie, to do uruchomienia hulajnogi potrzebny nam kluczyk. Dobrze, że jest chociaż jedno takie zabezpieczenie, mimo wszystko polecam zaopatrzyć się w linkę. Po lewej stronie przyciski. Czerwony od odpalania świateł. Pod nim kierunkowskazy, szkoda, że nie wyłączają się automatycznie i manualnie musimy to zrobić. Klakson, dobry, głośny i donośny. A zielony przycisk najbardziej na prawo służy do odpalenia drugiego silnika. Jest to bardzo dobrze rozwiązane. Dołączyć drugi silnik możemy w każdym momencie. Nie musimy się zatrzymywać czy wyłączać hulajnogi, po prostu w trakcie jazdy naciskamy przycisk i czujemy dodatkową moc płynącą z drugiego silnika.
A jak jeździ się w praktyce? O dziwo bardzo dobrze. Nastawiałem się, że to będzie tani Chińczyk, który tylko na papierze dobrze wygląda. Osiągi przerosły moje oczekiwania. Tu na filmie właśnie rozpędzam się bez żadnych problemów do obiecywanych pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę i to jadąc pod górkę. Weźmy pod uwagę też to, że ja do najszczuplejszych nie należę. Czuć było, że hulajnoga mogłaby pojechać jeszcze szybciej, ale elektroniczna blokada skutecznie to ograniczyła. D jeden Master w tym momencie naprawdę zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Zasięg jest dużo cięższy do sprawdzenia, bo ma na to wpływ ogrom czynników. Z mojego doświadczenia, jeśli jeździmy na pierwszym biegu i tylko jednym silniku, to realny zasięg wynosi około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu kilometrów. W przypadku jazdy na pełnym gazie i dwóch silnikach to realnie przejdziemy około trzydziestu kilometrów na godzinę, ale uwierzcie mi, nie będziecie na niej jechać non-stop na pełnym gazie. pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę na hulajnodze to naprawdę zawrotna prędkość. Eleglide D jeden Master daje naprawdę ogromną ilość przyjemności z jazdy. Duże opony o agresywniejszym bieżniku dobrze sprawdzają się na trudniejszym terenie. Jazda na przykład po lesie, po liściach i po zieleni nie jest dla niej problemem, a dwa silniki pozwolą wjeżdżać z łatwością na wzniesienia. Bardzo przyjemnie zrobić sobie taką przejażdżkę po lesie bezgłośną hulajnogą. Jednak nie wszystko jest takie piękne. Jako że musieli ciąć koszty, to znajdziemy kilka wad. Jak wspomniałem, amortyzatory nie są najmocniejszą stroną tego pojazdu. Ponadto projektanci nie przemyśleli dobrze wszystkiego. Na przykład przeprowadzone kable, w których owijka ociera się o błotnik przy mocniejszych skrętach w lewo. Można je podkleić czy złapać trytytką, ale mogli to rozwiązać konstrukcyjnie. Przyciski na kierownicy i osłonki stacyjki plastikowe, szkoda, że nie metal. Podsumowując, nie da się ukryć, że nie jest to najlepszy możliwy pojazd elektryczny, jaki powstał, ale nigdy nie aspirowałby takim być. Jego zadaniem było zapewnienie jak największych osiągów i radości z jazdy w stosunku do oferowanej ceny. W tym aspekcie przerósł moje oczekiwania. Wiadomo, osiągi na papierze to jedno i rzadko która hulajnoga dowozi swoje obietnice w realnym świecie, bo niestety testy przeprowadzone są w idealnych warunkach z dwudziestokilogramowym kierującym i pewnie jeszcze z wiatrem w plecy. Ja do najszczuplejszych nie należę, a pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę osiągałem kiedy tylko chciałem, nawet jadąc pod wcale niemałe wzniesienie. Czuć, że hulajnoga może szybciej jechać, ale jest ograniczana elektronicznie, a jazda przy dużych prędkościach jest stabilna. W porównaniu do wiele droższego vsetta dziewięć plus, którego wcześniej testowałem, czuć, że ma więcej mocy, mimo iż na papierze silniki są słabsze.
Niestety nie można powiedzieć tego samego o ogólnej budowie. Hulajnoga po prostu jest wizualnie toporna, a co gorsza toporne jest także zawieszenie. Mimo że wygląda okazale, to nierówności mogłaby wybierać lepiej i wolałbym, aby z tyłu również były sprężyny. W tej kategorii nie ma podejścia pod vsety. Oczywiście, żeby nie było, prowadzi się dużo lepiej niż takie standardowe miejskie hulajnogi, w szczególności typu Xiaomi, gdzie tamte w ogóle amortyzacji nie posiadają, ale tutaj widzę sporo miejsca do poprawy. Uczciwie muszę powiedzieć, że hulajnoga jest zdecydowanie warta swojej ceny i dowiozła to, czego od niej oczekiwałem, czyli super osiągi w atrakcyjnej cenie przez cięcie kosztów. Na rynku chyba nie ma drugiej tak konkurencyjnej hulajnogi z podobnymi parametrami w okolicach czterech do czterech i pół tysiąca złotych. Jeśli taką znacie, to dajcie mi znać w komentarzach. Przypominam, że link do aukcji znajdziecie w opisie. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!